Jesteś magnesem. Wszystko, czego pragniesz, również szuka ciebie. To zdanie to coś więcej niż tylko ładna metafora. To głęboka prawda zawarta w naukach prawa przyciągania. Dziś odkryjesz, jak dwa proste słowa wypowiedziane na 5 minut przed snem mogą uruchomić moc wszechświata na twoją korzyść, manifestując dokładnie to, czego pragniesz. Żyjemy w świecie, w którym to, co zewnętrzne, odciąga naszą uwagę od prawdziwej mocy, która tkwi w naszym wnętrzu. Gonimy za celami, ludźmi, uznaniem i często zapominamy, że wszystko, czego szukamy na zewnątrz, jest w rzeczywistości odbiciem tego, co pielęgnujemy w środku. I właśnie tu wkracza prawo przyciągania ze swoją magnetyczną siłą. Prawo przyciągania uczy, że podobne przyciąga podobne. To, co myślimy, czujemy i intensywnie emanujemy, staje się wołaniem do wszechświata. A najpotężniejszym momentem, by wysłać to wołanie, jest czas przed snem, kiedy świadomość zaczyna się odprężać, a podświadomość otwiera się jak magiczne drzwi gotowe na przyjęcie komend. Dlatego ten film jest wyjątkowy. Dziś poznasz moc dwóch prostych słów, które mogą odmienić twoją rzeczywistość. To duchowe klucze, wypowiedziane z intencją i uczuciem, przeprogramowują twoją podświadomość, dostrajają twoją wibrację do obfitości i przyspieszają manifestację twoich pragnień. Wyobraź sobie, że dziś wieczorem kładziesz się spać. Otoczenie spokojne, umysł się wycisza i wtedy wypowiadasz te dwa słowa. Z sercem pełnym wdzięczności czujesz, jakby wszechświat słuchał każdego twojego szeptu. Zasypiasz w pokoju, a w kolejnych dniach zaczynasz dostrzegać zbiegi okoliczności, znaki, możliwości. To, czego pragnąłeś, zaczyna się zbliżać, jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki, ale to duchowa nauka. Co więcej, zrozumiesz, dlaczego moment przed snem jest najbardziej sprzyjający do kształtowania twojej rzeczywistości, ponieważ właśnie wtedy podświadomość jest najbardziej otwarta, najbardziej chłonna i to tam zaczynają się rodzić cuda. Każdej nocy możesz zasadzić ziarno dobrobytu, które będzie rozkwitać z każdym twoim dniem. Dlatego zapraszam cię. Zostań ze mną do końca tego filmu. To, czego się tutaj nauczysz, może być punktem zwrotnym między ciągłym próbami manifestacji czegoś, a w końcu życiem w obfitości, na którą zasługujesz. Nie trafiłeś tutaj przypadkiem. To wszechświat przyprowadził cię do tej wiadomości. A teraz to twój moment, by otworzyć się na to, co masz za chwilę otrzymać. Zresztą, jeśli czujesz, że tego typu treści poruszają twoje serce, pomagają ci przypomnieć sobie o twojej mocy, kliknij przycisk subskrypcji poniżej i włącz powiadomienia. Dzięki temu codziennie będziesz otrzymywać treści, które będą karmić twoją duszę dobrobytem, mądrością i pozytywnymi wibracjami, aby utrzymać cię w harmonii z tym, co najlepsze. Zasługujesz na dostatnie życie. Urodziłeś się, by manifestować pragnienia swojego serca. A dziś, ucząc się tych dwóch słów i jak ich używać przed snem, aktywujesz nowy poziom swojej więzi ze wszechświatem. Zanim zmienisz świat na zewnątrz, przemień wszechświat w sobie. Prawo przyciągania opiera się na prostym, ale potężnym założeniu. Wszystko, co emitujesz, przyciągasz. To nie tylko kwestia pozytywnego myślenia. Chodzi o to, by czuć i przeżywać te wibracje jako wewnętrzną rzeczywistość, jeszcze zanim zamanifestuje się na zewnątrz. I to jest szczególnie ważne, gdy mówimy o słowach, których używamy. Zdałeś sobie już sprawę z mocy słów? To nie są tylko dźwięki. Słowa niosą częstotliwości, są jak kody, które przekazują wszechświatowi emocje, przekonania i intencje. Kiedy mówisz coś z prawdą i emocją, aktywujesz wibrację, a ta wibracja rozchodzi się w polu kwantowym, kształtując to, co ma nadejść. A teraz pomyśl o tym, jaki moment dnia łączy cię najbardziej z twoim wewnętrznym światem, z twoimi najczystszymi emocjami i z najłatwiej dostępną podświadomością. To właśnie minuty przed snem. W tym czasie twój mózg przechodzi ze stanu beta, czujności, do stanów alfa i teta. To stany, w których podświadomość staje się najbardziej chłonna. A dlaczego to ma znaczenie? Ponieważ to właśnie podświadomość kontroluje aż do 95% twoich decyzji, zachowań i rezultatów. Jest jak żyzna gleba, w której zasiane są twoje przekonania. Jeśli siejesz strach, niedobór, wątpliwość, to właśnie ona zacznie produkować. Ale jeśli siejesz wiarę, wdzięczność, obfitość, to właśnie ona zacznie manifestować. I tu pojawiają się te dwa magiczne słowa. Kiedy wypowiadasz je z intencją, przeprogramowujesz fundament swojej rzeczywistości. Dajesz swojej podświadomości nową komendę. Komendę, która jest zgodna z dobrobytem, pełnią, miłością i spełnieniem. Wiele osób spędza lata, próbując zmienić życie przez wysiłek zewnętrzny. Pracują więcej, starają się bardziej, frustrują się bardziej, ale nadal przyciągają te same rezultaty. Dlaczego? Bo nie zmienili tego, co jest programowane w ciszy umysłu, za kulisami duszy. A kiedy zrozumiesz ten punkt, zaczynasz grać w grę życia w zupełnie nowy sposób. Przestajesz płynąć pod prąd i zaczynasz surfować na energii wszechświata. Te dwa słowa działają, ponieważ aktywują trzy główne klucze. Pierwszy to podniesiona częstotliwość emocjonalna. Budzą uczucie, które rezonuje z pragnieniami twojej duszy. To jakbyś dostrajał swoją energię do tej samej stacji. Co to, co chcesz zamanifestować. Drugi to połączenie z podświadomością, ponieważ są wypowiadane przed snem, trafiają bezpośrednio do umysłu podświadomego, bez oporu. To tak, jakbyś sadził czyste ziarno w najżyźniejszym momencie dnia. Trzeci to prostota i potęga powtarzalności.
Ponieważ to tylko dwa słowa, łatwo je powtarzać każdej nocy. A dzięki powtarzaniu programowanie się umacnia. Podświadomość kocha wzorce. I im częściej coś powtarzasz, tym bardziej uznaje to za prawdę. A teraz pomyśl ze mną, ile negatywnych słów wypowiedziałeś do siebie przez całe życie. Ile razy nieświadomie mówiłeś zdania typu „nigdy mi się nie uda, to nie dla mnie, nie zasługuję”. Te słowa również stworzyły rzeczywistość, ale tu jest dobra wiadomość. Możesz to zmienić teraz. Możesz świadomie wybrać to, co chcesz zaprogramować w swoim wewnętrznym świecie. I możesz to zrobić w sposób lekki, pełen miłości, potężny, każdej nocy. Wielu mistrzów duchowych, a nawet współcześni neurobiolodzy uznaje, że ostatnia myśl przed snem ma głęboki wpływ na to, co będzie przetwarzane i utrwalane podczas snu. Czyli to, co mówisz i czujesz w tym momencie, nie tylko kształtuje twój stan emocjonalny, ono wpływa na twoje sny, twoją wibrację, twoje decyzje i ostatecznie rezultaty, które zobaczysz w fizycznym świecie. Nie jesteś tutaj przypadkiem. Jesteś prowadzony, by przypomnieć sobie o swojej twórczej mocy. A wszystko zaczyna się od czegoś tak prostego, tak subtelnego, tak magicznego. Dwóch słów. W kolejnym kroku ujawnię ci te słowa. I chcę, abyś przyjął ten dar od wszechświata z otwartym sercem, gotowy użyć go z intencją, wiarą i konsekwencją. Dotarłeś aż tutaj z jakiegoś powodu. Wszechświat prowadzi cię na nowy poziom świadomości, gdzie rozumiesz, że codzienne, drobne działania, wykonywane z intencją i regularnością, tworzą wielkie zmiany. A teraz, jak obiecałem, czas ujawnić dwa słowa, które, wypowiedziane na 5 minut przed snem, mogą zmienić twoją wibrację, twoją energię, a co za tym idzie, twoją rzeczywistość. Te słowa są proste, ale niosą tak potężny ładunek energetyczny, że kiedy są wypowiadane z serca, aktywują częstotliwość wibracyjną, która bezpośrednio rezonuje z polem manifestacji. Te słowa to ja jestem. Tak, to właśnie te słowa kształtują przeznaczenie. Ja jestem to najpotężniejsze oświadczenie, jakie istnieje, ponieważ wszystko, co postawisz po tych słowach, staje się twórczym stwierdzeniem, wibracyjną tożsamością, którą wszechświat rozpoznaje jako prawdę. Kiedy mówisz ja jestem, mówisz to właśnie teraz jestem. To jest to, co emanuje, to jest to, co akceptuję jako moją rzeczywistość. A wszechświat tego nie kwestionuje. On po prostu odpowiada. Pomyśl przez chwilę. Ile razy używałeś ja jestem w negatywny sposób, nie zdając sobie z tego sprawy? Jestem pechowy. Jestem kiepski w finansach. Jestem trudny do pokochania. Za każdym razem, gdy to mówisz, wzmacniasz tę tożsamość. Wysyłasz bezpośrednią wiadomość do swojej podświadomości, że to jest twoja prawda, a w konsekwencji zewnętrzna rzeczywistość odzwierciedla dokładnie to. Ale co by było, gdybyś zaczął używać tej samej mocy na swoją korzyść? Co by było, gdybyś w najpotężniejszych minutach dnia, tych tuż przed snem, powiedział z pełną intencją: Jestem dostatni, jestem kochany, jestem obfitością, jestem spokojem, jestem godny wszystkiego, czego pragnę. Jak myślisz, co by się wydarzyło? Wydarzyłoby się to, że zacząłbyś przeprogramowywać swoją podświadomość, by wierzyła w te prawdy, a gdy umysł zaczyna wierzyć, zaczyna tworzyć. Na tym polega piękno prawa przyciągania. Nie przyciągasz tego, czego chcesz. Przyciągasz to, kim jesteś. A gdy używasz „ja jestem” w sposób wzniosły, stajesz się tym, czego pragniesz doświadczyć. Nauka już potwierdza moc afirmacji wypowiadanych w momencie zasypiania. Gdy jesteś w bardziej zrelaksowanym stanie umysłu, zwłaszcza na poziomach alfa i teta, twoja świadomość traci na sile, a podświadomość staje się otwarta, chłonna, wrażliwa. To właśnie w tej chwili twoje słowa stają się ziarnami. A jeśli są to ziarna mocy, pozytywności, obfitości, to właśnie to zakwitnie. Sekret tkwi w połączeniu tych dwóch słów z prawdziwym uczuciem. Nie wystarczy mówić dla samego mówienia, trzeba czuć. Jeśli powiesz „jestem dostatni”, ale w głębi duszy odczuwasz strach i wątpliwość, wibracja się nie dostroi. Ale jeśli zamkniesz oczy, głęboko odetchniesz i wyobrazisz sobie obfitość płynącą w twoim życiu, wypowiadając „jestem dostatni”, wtedy pole energetyczne wokół ciebie zaczyna się reorganizować, by przyciągnąć to doświadczenie. I możesz użyć „ja jestem” w każdej dziedzinie swojego życia. Szukasz prawdziwej miłości? Powiedz: jestem godny miłości. Chcesz uzdrowić swoje ciało? Powiedz: jestem doskonałym zdrowiem. Pragniesz więcej pieniędzy? Powiedz: jestem bogactwem. Potrzebujesz duchowego prowadzenia? Powiedz: jestem prowadzony boską mądrością. Nie ma ograniczeń. Słowa „ja jestem” to najczystsza forma tworzenia nowej tożsamości wibracyjnej. A wszystko zaczyna się przed snem. Zarezerwuj 5 minut. Nie potrzeba więcej. Połóż się, rozluźnij ciało, kilka razy głęboko odetchnij i zacznij wypowiadać afirmacje z emocją i skupieniem. Możesz wybrać 3 lub 4 afirmacje „ja jestem” na noc, zawsze pozytywne i w czasie teraźniejszym. Ważne jest, aby poczuć, jakby to już było prawdą. Wizualizuj, czuj, oddaj się temu. Z czasem ta praktyka stanie się twoim świętym rytuałem. Zaczniesz zauważać subtelne zmiany w tym, jak myślisz, czujesz i działasz. Twoje decyzje zaczną odzwierciedlać tę nową tożsamość. Będziesz mieć więcej odwagi, więcej wiary, więcej pewności siebie. A co najważniejsze, sytuacje, ludzie i okazje zaczną pojawiać się znikąd, ale będziesz wiedział, że to nie przypadek, to zestrojenie. Wszechświat nie odpowiada na twoje pragnienia, on odpowiada na twoją wibrację, a to, co emanujesz, jest bezpośrednio związane z tym, jak siebie postrzegasz. Używaj „ja jestem” z mądrością i intencją, a zobaczysz, jak twoja rzeczywistość się odmienia. Pamiętaj, świat zewnętrzny to tylko lustro twojego świata wewnętrznego. A jeśli zmienisz to, co mówisz do siebie każdej nocy, Zmienisz także to, czego doświadczasz w ciągu dnia. Klucz został ci przekazany. Teraz wybór należy do ciebie. Używanie słów „ja jestem” przed snem to niezwykle potężna praktyka, ale prawdziwą różnicę robi sposób, w jaki z niej korzystasz. Większość ludzi nie manifestuje tego, czego pragnie, ponieważ, choć zna zasady prawa przyciągania, nie potrafi ich stosować w sposób strategiczny, głęboki i konsekwentny. Teraz, gdy już rozumiesz, dlaczego te słowa działają i wiesz, jakie to słowa, pora nauczyć się, jak przekształcić je w magnetyczny rytuał rzeczywistej manifestacji. Pierwszym krokiem jest zrozumienie, że manifestacja nie dzieje się na podstawie chwilowej woli, lecz na podstawie spójnej wibracji, którą emitujesz. To oznacza, że nie wystarczy mówić „ja jestem” przez 2 czy 3 dni i oczekiwać, że wszystko się zmieni. Musisz stworzyć wewnętrzne i zewnętrzne środowisko sprzyjające tej praktyce. Dlatego najlepiej, abyś miał swoją świętą przestrzeń, nawet mały kącik, gdzie możesz się spokojnie położyć, bez rozproszeń, z wyciszonym telefonem i przy stonowanym świetle. Im spokojniejszy będzie twój umysł w tym momencie, tym głębiej afirmacje przenikną do twojej rzeczywistości wibracyjnej. Kolejnym kluczowym elementem jest to, że aby ja jestem było skuteczne, musi być połączone z wyraźnym obrazem w twoim umyśle. Podświadomość znacznie lepiej rozumie obrazy niż słowa. Więc mówiąc jestem miłością, musisz mentalnie stworzyć dokładną scenę, w której przeżywasz lekki, szczęśliwy, zdrowy związek. Wizualizuj ze szczegółami ton głosu, gesty, otoczenie. Poczuj ciepło tej miłości. Uczyń to doświadczeniem zmysłowym. Ta wizualizacja w połączeniu z afirmacją werbalną tworzy potężną wibrację, która zaczyna kształtować twoją częstotliwość. Ta sama logika dotyczy wszystkich obszarów życia. Aby przyciągnąć pieniądze, nie mów tylko „jestem obfitością”. Zobacz siebie, jak otrzymujesz, zarządzasz i inwestujesz z mądrością. Wyobraź sobie, że otwierasz e-mail z niespodziewanym przelewem, że awansujesz lub tworzysz udany projekt. Poczuj radość, bezpieczeństwo i wdzięczność tak, jakby to już się działo. Im bardziej realna ta scena będzie w tobie, tym szybciej zostanie odzwierciedlona na zewnątrz. Dla zdrowia stosuj to samo podejście. Gdy mówisz „jestem witalnością” lub „jestem uzdrowieniem”, zamknij oczy i wyobraź sobie każdą komórkę swojego ciała w równowadze, swoje serce bijące w harmonii, oddech płynący swobodnie. Poczuj swoje ciało lekkie, silne, spokojne. Dla wewnętrznego spokoju używaj słów takich jak jestem spokojem, jestem równowagą, jestem prowadzony boską mądrością i wyobraź sobie siebie w spokojnym miejscu, czującego się chronionym, w zgodzie ze wszystkim i wszystkimi. Teraz musisz zrozumieć, jak ważne jest dominujące uczucie. Ja jestem ma prawdziwą moc tylko wtedy, gdy jest otoczone zgodną emocją. Jeśli powtarzasz jestem dobrobytem, a jednocześnie czujesz strach lub wątpliwość, podświadomość zapisze emocje, a nie słowa. Dlatego w tych 5 minutach przed snem musisz połączyć się z pozytywnym stanem emocjonalnym. Możesz zacząć od wdzięczności na przykład. W myślach wymień 3 dobre rzeczy z twojego dnia i naprawdę poczuj wdzięczność. To podnosi twoją wibrację i przygotowuje twoje pole na nowe programowanie. Jeszcze jeden ważny szczegół. Zawsze używaj czasu teraźniejszego i unikaj afirmacji zawierających zaprzeczenia, takich jak nie jestem już biedny czy nie jestem chory. Podświadomość nie przetwarza zaprzeczeń w taki sposób jak świadomość. Zawsze skupiaj się na tym, co chcesz stworzyć, a nie na tym, czego chcesz uniknąć. Na przykład zamiast mówić nie jestem już samotny, powiedz jestem pełnią i otoczony miłością. To jest jasna komenda dla wszechświata. Możesz również używać mocy powtórzeń z pozytywnymi wariacjami. Na przykład pewnej nocy możesz powiedzieć jestem dostatni, jestem niewyczerpanym źródłem bogactwa. Pieniądze płyną do mnie z łatwością. Wzmacniaj bazę ja jestem dodatkowymi afirmacjami, które opisują więcej szczegółów pożądanej rzeczywistości. To wzbogaca twoją wibrację. Aby przyspieszyć rezultaty, bardzo skuteczną praktyką jest również pisanie. Przed snem, oprócz wypowiadania swoich afirmacji, zapisz w specjalnym zeszycie pełne wersje swoich ja jestem w różnych obszarach życia. To wzmacnia wiarę i pomaga trenować mózg, by zaakceptował tę rzeczywistość jako możliwą i realną. I na koniec zaufaj. Odpuszczenie jest kluczową częścią procesu manifestacji. Po wypowiedzeniu swoich afirmacji i zaśnięciu z podniesioną wibracją, nie wątp następnego dnia. Nie szukaj znaków na siłę, że to działa. Po prostu żyj swoim dniem z pewnością, że to już się dokonało. Ta pewność przyspiesza materializację. Ten nocny rytuał z ja jestem odmieni nie tylko twoje noce, ale całe twoje życie. Zaczniesz działać jak osoba dostatnia, komunikować się z większą miłością, podejmować pewniejsze decyzje, przyciągać ludzi i sytuacje, które są w zgodzie z nową tożsamością, którą tworzysz każdej nocy. Dotarłszy aż tutaj, rozumiesz już, dlaczego słowa mają tak wielką moc w ramach prawa przyciągania, szczególnie gdy są używane z intencją w najbardziej wrażliwym i chłonnym momencie dnia, w 5 minut przed snem. Dowiedzieliśmy się, że wyrażenie ja jestem niesie ze sobą twórczą siłę, która kształtuje twoją tożsamość wibracyjną. Nie tylko opisuje, kim jesteś, ono ogłasza wszechświatowi, co jesteś gotów zamanifestować. Widziałeś już, że te dwa słowa działają, ponieważ przemawiają bezpośrednio do twojej podświadomości, przeprogramowując przekonania, które kształtują twoją rzeczywistość. I co więcej, nauczyłeś się, jak ich używać z jasnością, intencją, wizualizacją i emocją, by manifestować miłość, dobrobyt, zdrowie, spokój, rozwój duchowy i wiele więcej. A teraz najważniejsze, Zastosowanie. Wiedzieć bez praktyki nie przynosi przemiany. Dlatego zaproszenie jest proste i potężne. Wybierz jeden obszar swojego życia, który chcesz przekształcić i przez cały ten tydzień używaj ja jestem każdego dnia przed snem, koncentrując się tylko na tym obszarze, tylko jednym. Skieruj całą swoją emocjonalną i kreatywną energię na ten jeden punkt i obserwuj, co zacznie się zmieniać w tobie i wokół ciebie. Pamiętaj, wszechświat odpowiada na wibracje twojej tożsamości. Gdy zmieniasz to, co mówisz do siebie, zmieniasz to, co przyciągasz. Twoje ja jestem to twoje polecenie. Używaj go z mądrością i odwagą. Nie jesteś tutaj, by tylko przetrwać. Jesteś tutaj, by tworzyć, rozwijać się i żyć w pełni. A wszystko zaczyna się w tobie, od tego, jak postanawiasz się definiować. Kiedy mówisz ja jestem z pełną świadomością, aktywujesz swoją twórczą moc i budzisz siłę wszechświata na swoją korzyść. Nigdy więc nie lekceważ tego, co wypowiadasz przed snem. To w tych słowach rodzi się twoja nowa rzeczywistość. Ogłoś, kim jesteś, z wiarą. Poczuj, jakby to już było prawdą i zobacz, jak niemożliwe staje się nieuniknione. A teraz chcę cię zaprosić do pozostawienia w komentarzu jednej pozytywnej afirmacji z ja jestem, której będziesz używać w tym tygodniu. Czegoś, co rezonuje z tym, co chcesz przyciągnąć. Bądź twórczy, bądź wzniosły i zainspiruj innych. Jeśli poczułeś, że ten przekaz poruszył twoją duszę, nie zapomnij polubić filmu, zasubskrybować kanału i włączyć powiadomień. Dzięki temu codziennie będziesz otrzymywać przesłania o obfitości i transformacji. A już teraz przygotuj się, bo kolejny film jeszcze bardziej pogłębi twoją moc manifestacji z prawem przyciągania. Pojawi się tutaj na ekranie. Do zobaczenia tam.